Ty wyzwoliłeś nas, Panie, z kajdan i samych siebie, a Chrystus, stając się bratem, nauczył nas wołać do Ciebie. Abba, Ojcze, Abba, Ojcze, Abba, Ojcze, Abba, Ojcze, Ojcze, Abba, Ojcze, Abba, Ojcze, Abba, Ojcze, Abba, Ojcze. Bo Kościół jak drzewo życia wieczności zapuszcza korzenie, przenika naszą codzienność i pokazuje nam Ciebie. Abba, Ojcze, Abba, Ojcze, Abba, Ojcze, Abba, Ojcze, Ojcze, Abba, Ojcze, Abba, Ojcze, Abba, Ojcze. Bóg hojnym dawcą jest życia, On wyswobodził nas z śmierci i przygarniając do siebie, uczynił swoimi dziećmi.
Abba Ojcze, Abba Ojcze.
Słowo jest lampą dla moich stóp. Twoje słowo jest lampą dla moich stóp.
Wszyscy jesteśmy braćmi, jesteśmy jedną.
Boże, dziękujemy Ci za Jana Pawła II. Prosimy Cię, abyśmy nie zmarnowali daru, jakim było jego życie i wciąż na nowo czerpali z bogactw jego nauki. Pomóż nam naśladować go tak, jak on, być wiernym Chrystusowi zawsze i do końca. Daj nam siłę wytrwałości i wiarę w to, że nawet jeśli nasze życie jest drogą krzyżową pełną cierpienia, przeciwności i trudów, to idąc nią razem z Chrystusem dojdziemy do chwały nieba.
Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu. Ta droga nam uświadomiła wielkość życia Jana Pawła II i piękno Ewangelii, gdy jest realizowana. Jesteśmy wdzięczni pomysłodawcom, wykonawcom, wszystkim, którzy w różny sposób tutaj włączyli się w to przedziwne misterium w plenerze. Jestem pełen uznania, że tylu nas jest i nie baliśmy się ani deszczu, ani tego wiatru ogromnego, bo pogoda przecież taka wielkopostna, a męka to nie jest jakiś komfort. To nam pokazuje trudy, ale także chyba każdy z nas teraz cieszy się tym, że przyszedł, że się zmobilizował, że się włączył, że doszedł. I tak jest zawsze, jak mówią powiedzenia różnego rodzaju.
Bóg zapłać wszystkim za wszelkie dobro uczynione, aby ta droga krzyżowa się tu mogła odbyć. Jest jeszcze w programie króciutki występ zespołu CB Band, tego, którego znamy z różnych wystąpień, także i chcą nam zaprezentować kilka pieśni poświęconych Ojcu Świętemu. Sądzę, że panowie z naszej parafii zdążą jeszcze na naukę stanową, bo widziałem do południa wielu was na mszy świętej było. To na godzinę jakoś 17:30 mniej więcej dotrą na swoją stanówkę. Chyba że ktoś nie był jeszcze w kościele, no to teraz niech się zabiera razem ze mną, bo ja też mam tam być o godzinie 16:30 i mszę świętą odprawić. Dlatego żegnam, ale kto może, niech zostanie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Bóg zapłać wiernym.
I razem.
Jest wdzięczny, śmieszek i skały. To jest dom mój ukochany. Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją wargę. Te święte łzy, tak bardzo jesteś bliska, gdy dzieci Twe w ciemności tracą wzrok. Te Twoje łzy niepokalanie czyste nawrócą świat, co szuka wyciągniętych rąk. Maryjo, płacz w Twoich łzach odnalazł cząstkę mych codziennych spraw.